Szanowni Państwo, drodzy podróżni, pozdrawiam z Bułgarii. Za mną przepiękna panorama słonecznego brzegu i fale, których szum pewnie słychać w tle tego filmu. Odstąpienie od umowy. Tą tematyką będziemy się dzisiaj zajmować na dzisiejszym filmie i te odstąpienie możemy podzielić na dwa, kosztowe i bezkosztowe. Dzisiaj porozmawiamy o tym kosztowym. Zgodnie z treścią artykułu czterdzieści siedem ustawy podróżnemu przysługuje prawo do odstąpienia od umowy o imprezę turystyczną w każdym terminie przed jej rozpoczęciem. I tutaj nie musimy się ani tłumaczyć organizatorowi, dlaczego odstępujemy od umowy, ani prosić go o zgodę, wystarczy, że go poinformujemy. Jednakże organizator w takim przypadku może żądać od nas zapłaty odpowiedniej i uzasadnionej kwoty związanej z naszym odstąpieniem. Czymże to jest i jak to wygląda w praktyce? Otóż w zapisie tego przepisu chodzi o to, żeby organizator nie był stratny, bo oczywiście poniósł już jakieś koszty związane z organizacją naszej imprezy, ale od takiej kwoty powinien on także odliczyć to, co udało mu się zaoszczędzić. Bo na przykład hotelarz zwróci mu koszty związane z tą e, rezerwacją, albo uda mu się sprzedać tą, te miejsce na imprezie turystycznej, z którego my rezygnujemy i wtedy nie poniesie on z tego tytułu żadnych kosztów, a my dostaniemy zwrot całości kwoty. W praktyce wygląda to też tak, że w ogólnych warunkach uczestnictwa najczęściej mamy podane procentowo, jaką kwotą zostaniemy obciążeni w zależności od terminu, kiedy odstąpimy od umowy. I wiadomo, im bliżej terminu rozpoczęcia imprezy turystycznej, tym ten procent będzie wyższy. Jednak możemy, bo ustawodawca przewidział to, wystąpić do organizatora z żądaniem uzasadnienia tej kwoty, którą zostaliśmy obciążeni i w takim przypadku organizator powinien tą kwotę uzasadnić, wyliczyć nam, skąd się ta kwota wzięła, jakie koszty poniósł, ile udało mu się zaoszczędzić. Jeżeli mają Państwo jakieś jeszcze pytania związane z tą tematyką, zapraszamy do wysyłania maili, do komentowania z tymi pytaniami, a ja jak zwykle pozdrawiam gorąco, zapraszam do lajkowania, do udostępniania naszych filmów, no i do odwiedzenia cudownej Bułgarii. Pozdrawiam gorąco.